Aber guck nicht auf mich.
Mhm.
Warte. Okej. Elo, dzisiaj mój kolega przedstawi, jak buduje swoją willę. Chyba jesteście zdziwieni, że u mnie jest Hideguj, bo ja jestem teraz kamerzystą i nagrywam teraz go. A jak chcecie, mogę włączyć Hideguj, wyłączyć. Ok, jesteśmy sobie w takim świecie. Kolega buduje willę i chce ją pokazać. Na razie to nie wiem, możemy coś kombinować. A, wiem co. Dzisiaj wam przedstawię, jak zbudować przejście przez lawę. Potrzebujecie do tego to, sznurek, lawę, blok, co będziecie chcieli zakryć, schody i redstone hack. Po pierwsze budujemy takie coś, takie miejsce na lawę, taki zbiornik z lawą. A i gram z Arazulem, to znaczy mój kolega zmienił sobie skina. Patrzcie, zmienił sobie skina. Ok, no to przejdźmy do rzeczy. Robimy takie coś. Ok. Potem sobie robimy schodki. Ich sehe gleich 19 Uhr, aber bis wie viel Uhr kann ich bleiben?
Ich weiß nicht, ich frag dann mal, okay?
Okay. Teraz bierzemy stony i je tak kładziemy. Nie. Nie możemy tak położyć. Robimy takie coś. Ok, potem tutaj z tej strony też.
Ej, du wolltest mir den Film auf YouTube zeigen. Den McDonald's, aber machen wir noch nicht.
Ja, nach dem Video.
Okay. Więc robimy takie coś.
Übrigens, er ist halb Pole, halb Deutscher.
Jest i ja jestem pół Polak i pół Niemiec. Mój kolega powiedział, że mam to powiedzieć.
Chill dein Leben, Junge!
Powiedział, że ktoś ma.
Alter Sack.
Okej, nieważne. Sobie tak zrobimy. No i taki. Tak samo z tej strony. U.
Oh.
Ups.
Du Upala.
Przepraszam. To błąd zrobiłem. Sobie tak. Ej, das ist doch nicht fertig.
What is this? Yo.
Okej, tak. Potem teraz sznurek kładziemy. Teraz tu. O nie, lak. Tak.
Machst du noch ein Video?
Vielleicht. Okej, tak. Teraz uwaga, bo
Noch das Video.
teraz takie coś. Okej, teraz o, tu musimy podwyższyć.
Nice!
Okej. Tak jak mój kolega pokazał.
Nice. Nice boy.
To tak, działa, że się... Ej!
What?
He! Co się stało?
What you is?
Przecież to powinno działać. O. Trzeba powoli być.
Oh.
Bo jak nie, to to.
Das hab ich gesagt. Oha.
Ach! Ej, wie hast du das gemacht?
Ja, Digga, ich komme jetzt, okay?
Ja.
Guck, ich zeig dir so. Guck.
Und ich habe auch das gemacht. Guck.
Bei mir geht es komischerweise.
Ja, ich fliege. Okay, tak, okay, zeig was nochmal.
Okay.
Tak jak mój
Warte mal. Alter!
Komm.
Ja, okay.
<laughs>
Als ob. Okay?
Okej, tak jak mój...
Mann, ich war beim letzten. Geschafft!
Okej, tak jak mój kolega powiedział, to działa. Dzięki za oglądanie mojego odcinka.
Und gebt mal ein Like auf die Folge.
Mam nadzieję, że się wam spodobał ten film. No i dajcie lajka, prosi. No i w następnym odcinku będzie
Alexei, ich gehe kurz duschen.
Ja?
Wenn gleich das Essen kommt, dann rufst du mich, okay?
jak
Mhm.
Dann mach dein Bett gleich.
Arazul zbuduję to.
Ja.
To więc nara. Okej, endo.
So, in 10 Minuten muss.